W tym odcinku wraz z Marcelem zagram pierwszy raz w tryb Blitz Royale w Fortnite. Jeszcze przed rozpoczęciem pierwszej rundy zachęcam Ciebie, drogi widzu, do zostawienia łapki w górę, jeśli ten odcinek Ci się spodoba, oraz subskrypcji, jeśli chcesz otrzymywać powiadomienia, gdy wrzucę następny film. Bez zbędnego przedłużania lecimy z pierwszą rundą. A, i obiecuję, że w następnym filmie już ciszę trochę Fortnite'a. Lecimy busem i wyskakujemy.
I skakujemy, kurde, ty, czekaj.
W ogóle to jest, widzowie, pierwszy odcinek po tak długiej przerwie.
Dobra, ścięło mi Fortnite.
I jestem ciekawy, jak przyjmiecie w ogóle Fortnite'a na moim kanale.
Dobra.
Mamy tutaj skrzynki jakieś. O, co to jest? Wow! Widziałeś to? Kamieniami strzelam. Widzowie, jak coś, to ja nie ogarniam w ogóle Fortnite'a. Zagrałem parę rund i a tak to nic. Ale grałem kiedyś. Kiedyś grałem i właśnie też po takiej długiej przerwie wróciłem.
Dobra, mam 4 killa. Dobra, Kuba.
Nawet nie wiem, co to jest.
Postarajmy się, żebyś ty zrobił chociaż kilka kili, tak z 5 kili.
Dobra. To zdajmy sobie wyzwanie.
Dobra.
W tym meczu muszę zrobić co najmniej 5 killi.
Dawaj, zabijaj go.
Dobra. A, coś się pamięta. Dobra, tam są. O kurde, co ja zrobiłem?
Ej, bierzesz tego Sentinela, bo ja go lubię bardzo. Zabijesz? Dawaj. Dawaj, jak coś też ci będę pomagał.
Dobra.
Tam masz kolejnego. Dawaj, zabijaj go. Nice.
Mam 5 killi. Udało się.
No i nice, dobra. Czyli teraz już gramy.
<laughs> Wyzwanie zaliczone.
Wyzwanie zaliczone. Dobra, a ja muszę zrobić 12 kili. Mam 7. Aż 10 osób.
Bo Marcel ma wyzwanie, on musi zrobić 12 killi.
Tu kurde.
Czyli ile ci brakuje? 5.
5.
Ale masz tam jakiś typów w ogóle? Ja jestem, wiesz, wyłączony.
To 12 w sumie może się udać.
Jak się nie pokonają.
Jak mnie nie zabiją.
Co to w ogóle za o?
Jadymy z nimi, widzowie. Tu i tu!
Wow.
2 na 2. Widziałem jednego. Tu są.
Strzelam, strzelam!
Jeden dostał. Drugi dostał! A! Dostaję mocno! Nie, ja padam.
Dobra.
Ja padnę, ja padnę, ja padnę. Plecy masz.
O kurde.
No.
Jeden dead.
Nie! Jest!
Yeah.
Widzowie, mamy to.
Ach, no, dobra.
Dobra, zaczynamy kolejną rundę. I teraz lądujemy sobie w tym miejscu, gdzie Marcel zaznaczył. Poprzednią wygraliśmy, więc jest super.
Dwa.
Ja tu od razu mam typka ale nie mam żadnej broni.
Jest nice.
O, dobra, jednak mam.
One dead, one dead, one dead, skurczybyki. Dwa.
O, mam ten, jak szybko biegam. Jest tu ktoś w ogóle? A ktoś tam jest.
Chodź tu, ty skur... Nie.
Dostał, dostał.
Nice. Twój kill, Kuba, jak chcesz.
Nie wiem.
Nice.
Kile mi zabierasz wszystkie. <laughs> Oho, jest typek. O nie, nie, o nie.
Kuba,
Kurde.
ja.
Nie, moja korona.
Patrz, tak to się robi.
Dobra, świetnie. Zaraz strefa zje moją koronę. Wracam do strefy.
Wejdziesz do strefy. Wejdziesz do strefy.
Dobra. Jesteśmy.
Chodź tu do mnie, bo ja nie mam siły, żeby się z tobą jarać.
Lecę po koronę.
Nice.
Dobra, i uciekam. Pewnie zostawiłem tam jakąś broń fajną, ale już trudno. Ale zostałem.
To leci tam, skurczybyk!
Dobra. A nie, dobra, pokonałeś go. Leciał tu, widzowie, przed chwilą ten granat.
Kuba, zobacz na kile.
To ja, widzowie, Marcel ma 12 killi. To tyle, ile chciał mieć w poprzedniej rundzie, ale ci się nie udało, tak?
Nie, udało.
Aha. No ja mam 0. Świetnie.
Eliminacja.
Dobra. Jest? Jest typo? Jest!
O, zabiłeś.
Pierwszy kill, widzowie! Trzy osoby...
Ej, mamy znowu.
Jedna osoba została i pierwszy kill mam. Pierwszego killa mam.
Pa. Tak to się robi, kurna. Tak se zapierdzielasz po mieście.
O kurde.
No przecież sam mój skin mówi, że ja jestem kurna Spiderwak, nie?
Jest! Królewskie zwycięstwo. Widzowie, za to musicie zostawić lajka i subskrypcję, prawda?
Prawda.
Widzowie, Marcel tak kieruje. Dobra, trzecia runda, już ostatnia. I lecimy na tą samą miejscówkę, bo zauważyłem, że tutaj zawsze w tym budynku jest ta taka fajna skrzynka. A w niej dobre itemy wypadają, więc zawsze tutaj lecę.
Nice. Daj, prawie padłem, prawie padłem.
Widzicie, co nam wyleciało?
Kuba, pomóż mi.
Gdzie jest typo? Gdzie jest typo? Dobra, widzę.
Gdzie jesteś?
A. Wszystko trafiłem, widzowie, widzieliście?
Wodo nie Dead, tam z daleka.
Ja go dobiję. Świetnie.
White.
Tego nie potrzebuję. O, tam jest super skrzynka.
O.
Ty się bijesz z kimś? Dobra, ty dasz radę sobie.
Dobra, dead, dead, dead. Nice.
A ja, widzowie, idę po tą skrzynkę.
Dobrze wam poszło, moje
I zobaczymy, co z niej wypadnie.
pieski. O fuck.
Uwaga.
Dead, one dead. Pomóż!
O kurde.
Dobra, ten dobry, ten dobry, ten dobry.
Ty nie żyjesz?
Błagam, nie dobij mnie.
Dzień dobry.
Koronki nie wziął. Chyba wziął. Jak go zabiję z goat. Goat.
Ale tam ktoś jeszcze jest?
Goat.
To nie oni cię pokonali.
Tak.
Ktoś inny cię pokonał.
Oni, oni.
Oni?
Oni. Tak, dawaj w nich.
A tam ktoś biegnie.
Daj w nich. To jest on. Ten mnie zabił. Daj w niego.
O kurde.
O, już wiedziałem, że w tej rundzie się 100 trafią. No dobra. <laughs> Jak ty go... O!
Świetnie, świetnie. Dobra, ale...
Nice.
No nie no. Widzowie, bonusowa runda, bo tamtą przegraliśmy.
Dobra. Gramy.
Więc stwierdziłem, że zagramy jeszcze jedną, bo no... Filmik by był troszkę za krótki. Lecimy na moją ulubioną miejscówkę już.
No.
Widzę, że tutaj leci dużo graczy. Ale ja zawsze wchodzę tutaj, w to samo miejsce.
Kurna, giń.
I patrzcie, jakie super skrzynki tu są. Biorę pancerz.
Ja chcę zabić tego typa z tej mocy.
Dobra.
Dobra, ale ty nie uciekaj ode mnie, ty bambiczku.
Masz tam tarczę.
A tu daję mocno.
A tam się strzelają. Nie wiem, to jest coś.
Idę po lamę. Excalibur. Błagam, niech będzie Excalibur.
Lamę masz?
Lama.
A co tam może wydropić Excalibur?
Nie, ale gówno, ale gówno. No można.
O, ja nigdy w życiu nie widziałem Excalibura w Fortnite. Klepa tu jest. Dostał, dostał, 24.
Kuba, patrz na kile. Tak.
No nie, no zabrałeś mi killa.
Sorry.
Dobra, mam jednego killa, widzowie. Pierwszy kill w tej rundzie.
O, wróć! Panie, zostawiłem moją dobrą broń.
Mam. O nie, chyba się wyprowadzę.
Ty. Stop. Jeden dead.
Dobra, naparzam pompą. Dobra, jest.
Bro, jest! Sigma! Skibidi, kurna! Jeden, one dead.
Ja się leczę.
Pomóż! No on ma za tak zero! On ma, Kuba, leć! Albo rezuj, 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 rezuj.
Ładuj go, ładuj go! On ma zero!
Nie, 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 nie. No nie!
Nie!
Dobra, dwie rundy wygrane, dwie rundy przegrane, tak? Mam nadzieję, że odcinek Ci się spodobał. Jeśli tak, możesz zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję. Ja się z wami żegnam, no i do następnego.